Siema, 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 <laughs> siema.
No, ogólnie drogą przejeżdżam. No szmato jeba, a ci zaj... No i chuj, teraz ci walę kurwa kolanem w pachwinę, kurwa. Dobra. Tutaj, to spa... <laughs> Jedziemy sobie, jesteśmy na Gdańskiej, za nami... Szmato. Dobra, o kurwa, jedziemy! Jedziemy z drogi. O kurwa jebana, ty szmato jebana!
Ale
Się kamera przybliżyła trochę.
Ale mi
Coś ty kurwa odjebał! Dobra,
Ała, no co ty odpierdalasz?
No co ty odpierdalasz? Dobra, dobra, jedź, a nie pierdolisz! No je! Ja ci zaraz tym telefonem kurwa...
Dzisiaj przyszedłem do was pogadać w takiej jednej ważnej sprawie.
Okej, ogólnie...
Siedzę sobie na ławeczce, ktoś się drapie po cipeczce. O chuj tu chodzi, to ja nie wiem.
Takiego cwela to, no to trzeba napierdalać w 10, no bo kurwa frajerów się nie toleruje w Polsce, tak?
Ziomeczek chciał wpierdalać, ale co?
Ja pierdolę!
No tym bardziej jak się płaci takim, nie? No.
Kurwa. Ty też kurwa nie masz A czemu ty mnie nagrywasz, kurwa?
Czego ty mnie nagrywasz? <laughs> Czemu ty mnie nagrywasz?
A czemu ty mnie?
Wypierdalaj. No dobra, ej.
O, ty kurwa. Uuu, dziwko, Colgate Fresh, kurwa.
No wypierdalaj.
O dobrze, oświetlaj się.
Wypierdalaj, kurwa.
Kurwa, dziwko.
Odsuń się ode mnie.
Ty się ode mnie odsuń.
Ty się odsuń.
Ty się odsuń.
Ja nie mogę ostrości na ciebie złapać, jesteś tak zjarany. Ty, co jest z tym telefonem? Patrz.
I zapraszam tam, taki czerwony guziczek na dole jest, możecie pierdolnąć i jebnąć dzwoneczka.
Jest Biedronka niedaleko, gdzie spierdalasz, mój kolego? Ja, ej. Mamy w kurwę siana, jestem trochę pojebany, bicie jeszcze nie zaczynamy. Mamy dobre plany, ziom, czekaj, chyba się wyjebie zaraz tego bitu, stary, brakuje mi tlenu, kurwa, jestem pojebany. Jestem dzisiaj jak Tinky Winky, zgubisz zęby i trzy jedynki. O chuj tu chodzi, to ja nie wiem.
Na pożegnanie jeszcze szybkie trzy ciosy. Dzięki, nara, siema.